Wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia, dlatego z tej okazji postanowiłam przygotować odcinek o świątecznych dekoracjach, które bardzo łatwo można samodzielnie zrobić w domu. Dziś pokażę dużo różnych świątecznych inspiracji, z których z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie i stworzy przepiękne oraz niezwykle oryginalne dekoracje, które wprowadzą magiczny klimat do wnętrza. Do ich wykonania potrzebujesz głównie trochę czasu, odrobinę chęci oraz kilku niezbędnych przedmiotów, z których dużą część z pewnością masz już w swoim domu. Dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, ja jestem Kaja i na co dzień wraz z mężem prowadzę firmę Brainhouse, która zajmuje się automatyką budynkową, czyli tworzy inteligentne domy oraz instalacje fotowoltaiczne. Zacznijmy zatem od rzeczy, która chyba nam wszystkim kojarzy się ze świętami, a mowa tu oczywiście o pomarańczy. Wykorzystując ususzone plastry pomarańczy możemy stworzyć naturalne ozdoby choinkowe. W plastrze tym robimy dziurkę, przez którą przewlekamy ozdobny sznureczek. Następnie dokładamy laskę cynamonu oraz kilka listków, które dowiązujemy do pomarańczy. Łapiemy dwa sznureczki i łącząc je ze sobą nawlekamy drewniany koralik. Na koniec zawiązujemy supeł i mamy już gotową, piękną i naturalną ozdobę choinkową. Z suszonych pomarańczy bardzo łatwo można wykonać również świąteczny wieniec. Plastry układamy w kształt koła o określonej szerokości. Można wykorzystać do tego również obręcz florystyczną, którą częściowo ozdabia się plastrami pomarańczy w połączeniu z zielonymi elementami. Kolejnym pomysłem jest wykorzystanie liści laurowych w połączeniu z laskami cynamonu, orzechami oraz plastrami pomarańczy, które tworzą niezwykle ciekawą kompozycję. Możesz również wziąć do ręki pomarańczę, zrobić w niej dwie dziurki, przez które następnie przełożysz sznurek i nawleczysz na niego drewniane koraliki. Powtarzając kolejność oraz ilość danych elementów, stworzysz w ten sposób piękną girlandę. Możesz udekorować nią na przykład swój kominek. W myśl zasady zero waste, skórki od pomarańczy również mogą być wykorzystywane jako ozdoby świąteczne. Wystarczy z pomocą na przykład foremek do ciastek czy pierników wycisnąć na nich konkretny kształt i następnie elementy te nawlec na sznurek, tworząc girlandę. Pojedyncze elementy mogą być użyte również jako ozdoby choinkowe.
Wykrojone wcześniej elementy różnej wielkości możemy też ułożyć jeden na drugim, tworząc z nich choinkę. Obierając pomarańcze, ze skórki można wykonać lampion, do którego środka wsadzamy świeczkę i mamy nastrojowy, świąteczny klimat. Zobacz teraz, jak łatwo jest krok po kroku to zrobić. Pomarańcze przekrój na pół i z każdej połówki za pomocą na przykład łyżki dokładnie wyjmij środek, zostawiając wyłącznie samą skórkę. Następnie podgrzej wosk, do którego możesz dolać kilka kropli ulubionego olejku i kiedy już wosk dobrze się rozpuści, nalej go do środka pomarańczy. Następnie do każdej z połówek włóż knot. W wosku tym możesz zatopić również ulubione przyprawy czy gałązki. Skoro mowa o świętach, to nie można zapomnieć również o prezentach i ciekawych oraz prostych sposobach na ich pakowanie. Z kuchni weź ziemniaka oraz ulubione foremki do ciastek w różnych świątecznych kształtach. Te dwie rzeczy posłużą Ci jako stempel do robienia wzorów na papierze. Ziemniaka przekrój na pół i do jednej połówki wsadź foremkę do ciastek. Następnie za pomocą noża odkrój grubszy plaster ziemniaka. Odłóż go i wyjmij foremkę. Stempel jest już gotowy. Do wykonania wzorków użyj farby w określonym kolorze, którą pomalujesz wystającą część ziemniaka, a następnie stempel ten odbij na papierze. Dzięki temu nie musisz już szukać konkretnych wzorów papieru w określonej kolorystyce, bo możesz stworzyć je samemu. Czemu by ze świątecznych pierników czy ciasteczek nie zrobić dekoracji w szkle, wkładając je pionowo do pojemników, na których dnie wysypany jest na przykład cukier, który świetnie imituje śnieg. Szklane wieczko możesz przewiązać ozdobną wstążką i postawić jako słodką ozdobę na kuchennym blacie. Mając na przykład różnej wielkości szklane pojemniki, możesz wykonać kilka ciekawych kompozycji z użyciem różnych kształtów ciastek. Ciasteczka te świetnie nadadzą się również do stworzenia słodkiego wieńca. Zresztą zobacz sam, jak fajnie może to wyglądać. A co powiesz na piernikowe świeczki? Z nich również można stworzyć takie przedmioty. Przy okazji pieczenia świątecznych ciast warto pomyśleć o ich udekorowaniu. Można to zrobić w bardzo prosty sposób. Wystarczy do tego kilka gałązek drzewa iglastego, które umieszcza się na jego wierzchu. Dekoracje te wyglądają jak małe choinki. Taka prosta rzecz, a robi duże wrażenie. Do stworzenia choinki jako dekoracji można również użyć na przykład gałązek białego wrzosa. Potrzebny do tego będzie drewniany patyk oraz nitka. Wcześniej przygotowane gałązki dołóż do patyka i obwiąż kolejno dookoła niego, zaczynając od dołu i kierując się ku górze.
A gotowy już element następnie umieść w doniczce. Zebrane jesienią żołędzie mogą posłużyć nam do stworzenia ciekawych ozdób choinkowych o różnych kształtach i wielkościach. Z pomocą farby czy sprayu z łatwością można pomalować je na odpowiedni kolor, nawiązując do stylistyki pozostałych dekoracji świątecznych. A co powiesz na przykład na zawieszenie na choince precelków na ozdobnej wstążeczce? Jak dla mnie świetny pomysł i bardzo fajny efekt. A kolejną ciekawą i naturalną ozdobą choinkową może być również suszone jabłko z cynamonem. Świetne ozdoby choinkowe można wykonać również z papierowych słomek. Zobacz, jak to zrobić. I gotowe. Możesz wykorzystać również patyczki higieniczne i stworzyć z nich śnieżynki. A teraz jeden z moich najbardziej ulubionych elementów, czyli suche gałązki, o których wspominałam już w tym oto filmie. Element ten jest świetną dekoracją, bo z powodzeniem może być wykorzystywany przez cały rok. Wystarczy jedynie sezonowo zmieniać ozdoby, które na nich wiszą. Dekorując dom na święta, możemy zawiesić na nich bombki, przewiesić światełka, ustawić to jako dużą dekorację na podłodze lub mniejsze elementy gdzieś na meblach. Gałązki wraz z innymi ozdobami mogą być także powieszone poziomo, na przykład w oknie, na ścianie czy nad stołem. Alternatywą dla suchych gałązek są oczywiście naturalne gałązki z drzew iglastych, które jak żywe kwiaty wsadza się do wazonu i przyozdabia różnymi dekoracjami. Można zrobić z nich również piękne girlandy na schody, które przymocowuje się do poręczy, a w miejscu tego mocowania dodatkowo ozdabia wstążką lub kokardą.
Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że wśród tych pomysłów udało Ci się znaleźć coś dla siebie. Daj znać w komentarzu, co podobało Ci się najbardziej. Tymczasem trzymaj się ciepło, do zobaczenia za tydzień. Cześć!